Zakończyła się budowa pawilonów handlowo-gastronomicznych w strefie uzdrowiskowej. Powstały w dwóch lokalizacjach. Pierwsza to działka przy nadmorskim deptaku przy ulicy Rodziewiczówny. Druga lokalizacja to Aleja Nadmorska i miejsce przy zejściu na plażę, niedaleko Morskiego Oka. Na Alei Nadmorskiej powstał pawilon dla czterech lokalizacji gastronomiczno-handlowych oraz zaplecze sanitarne. Przy ulicy Rodziewiczówny powstał pawilon dla dwóch lokalizacji gastronomiczno-handlowych i to na te pawilony zgłosiło się najwięcej chętnych w przetargu.
Wadia wpłynęły na te lokalizacje przy naszym deptaku. Tam aż na każdą z lokalizacji wpłynęło aż po 19 wadiów. Przetarg był w formie licytacji. Czynsz dzierżawny roczny, który był zaproponowany w wysokości 20 tysięcy złotych za rok, został wylicytowany aż do kwot 121 i 123 tysięcy na drugiej lokalizacji.
Natomiast na pawilony przy Alei Nadmorskiej nie było żadnych chętnych, stąd kolejny przetarg. Roczny czynsz wywoławczy wynosi 51 900 zł netto oraz 52 700 zł netto.
Ogłoszenie już znajduje się w naszym Biuletynie Informacji Publicznej. Przetarg też jest w formie ustnej, w formie licytacji. Odbędzie się 31 lipca o godzinie 11. Warunkiem udziału w przetargu jest oczywiście wpłacenie w wadium w wysokości 20 tysięcy do 26 lipca. Oba pawilony można obejrzeć na tak zwanym okazaniu. Są wyznaczone dwie daty, 26 i 23 lipca. Wtedy w asyście urzędnika można sobie ten przedmiot przyszłej dzierżawy obejrzeć. Pawilony mają 67 i 68 metrów kwadratowych.
Co w wypadku, jeżeli tam nikt się nie zgłosi, to pawilony będą stały puste, czy to będzie?
Generalnie uważamy, że te dwie lokalizacje przy ulicy Rodziewiczówny okazały się dużo bardziej atrakcyjne dla przedsiębiorców i dlatego wszyscy wpłacili wadium akurat na te. W przypadku, kiedy te lokalizacje już są zajęte, liczymy na to, że jednak część osób będzie zainteresowana prowadzeniem działalności gastronomicznej właśnie w tamtych miejscach.